Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Daniel. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak dużo osób zapisało się do mnie na nowej platformie społecznościowej FutureNet. Ja po trzydziestu siedmiu dniach, ponieważ za-, zaczynałem pierwszego kwietnia, zacząłem sobie robić takie print screeny i patrzeć, ile osób się dołączyło. Czyli dwieście osiemdziesiąt siedem siódmego, yy, dziewiątego już miałem troszeczkę więcej osób. Zaraz Wam pokażę. Już miałem trzysta sześć. Tak, także cały czas ktoś nowy do mnie dołączał. Następnego dnia, jedenastego, dziesiątego już miałem po czterdziestu dniach trzysta trzydzieści sześć osób, także jest to niesamowite. jedenastego dnia już trzysta czterdzieści cztery. A dla porównania na Facebooku przez około cztery pięć lat, y, zgromadziłem trzysta dwadzieścia siedem osób, tak? Print screen robiony jedenastego maja. Następnego dnia na FutureNet dwunastego już miałem trzysta pięćdziesiąt siedem. Rano i zobaczcie wieczorem o dwunastej w nocy prawie czterysta dwadzieścia siedem. Tu miałem bardzo dużo wejść, ponieważ reklamowałem bardzo mocno Bitcoina i kilka osób mi się nawet zapisało do Bitcoina, także super rewelacja dla mnie. Także, także każdego dnia praktycznie czterdzieści do siedemdziesięciu osób zapisywało mi się właśnie tylko i wyłącznie, yy, dlatego, że po prostu byłem na nowej platformie społecznościowej. To jest coś niesamowitego. Zobaczcie, po czterdziestu pięciu dniach miałem już sześćset dwie osoby znajome, także to jest niesamowite. A tutaj po pięciu dniach, y, na Facebooku zapisały mi się tylko dwie osoby, tak? Także widzicie różnicę, jaka tu jest duża moc? Osoby się po prostu same zapisują, tak? Ponieważ FutureNet jak gdyby płaci nam za aktywność, tak? I ludzie po prostu klikają i, i chcą jak najwięcej mieć znajomych. Tu, y, siedemnastego już mam, y, siedemset dwadzieścia siedem, osiemnastego już jest siedemset sześćdziesiąt osiem, czyli ponad czterdzieści osób każdego dnia się dopisywało. Także zobaczcie, jaka to jest siła, jeżeli macie jakiś biznes, czy chcecie promować siebie, tutaj po prostu są niesamowite możliwości, ponieważ w bardzo krótkim czasie dużo osób może zobaczyć wasze posty, wasze, wasze sklepy, wasze biznesy, także to jest po prostu coś niesamowitego. Zobaczcie teraz, jeżeli ja na przykład chciałem zobaczyć, w jakim czasie będę miał tysiąc osób znajomych na nowym portalu i naprawdę udało mi się to w bardzo niewielkim czasie. Ponad pięćdziesiąt, w pięćdziesiąt trzy dni miałem ponad tysiąc osób na swojej, w swojej grupie, także to jest niesamowite. Teraz zobaczcie, jeżeli dam jakiegokolwiek posta, ponad tysiąc osób widzi moje posty, co reklamuję, czyli nie wiem, dwadzieścia procent może się dołączyć do mnie i już naprawdę mam kolejny zysk, bo ja na przykład reklamuję też Bitcoina, bo działam w Bitcoinie. Dlatego zapraszam wszystkich do FutureNet, ponieważ są tutaj całkiem duże możliwości, można pozyskać całkiem nowych klientów, którzy zobaczą Twój biznes. Tak, jest to niesamowite. Pozdrawiam wszystkich gorąco, trzymajcie się, cześć.